Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam specjalny przepis na McRoyala z McDonalda. Idealny hamburger, dużo mięsa i oczywiście ser. W angielskiej wersji to się nazywa Quarter Pounder with Cheese, a u nas nazywa się McRoyal. Także zapraszam. Co nam będzie potrzebne? 4 uncje mięsa wołowego. Jest to najlepsze mięso wołowe, jakie możecie dostać. Jest to metka tatarska z dobrej firmy. 4 uncje to jest 113 gram, także dajemy tylko mięso, samo mięso, nie wrzucamy tu cebuli, nic. Dużo osób ma uczulenie na to, także w McDonaldzie jest to 100% wołowina i musimy je ładnie ze sobą zmieszać i urolować z tego hamburgera. Niestety nie mam tu żadnych przyrządów do robienia hamburgerów, żadnych prasek, ani nic w tym stylu. Także zrobię go za pomocą ręki i za pomocą noża. Jeżeli wam będzie do noża się przylepiało mięso, trzeba ten nóż lekko polać wodą i następnie ukształtować mięso w ten oto właśnie sposób. Hop. Ubijamy. Sól i pieprz dodajemy na końcu, po procesie smażenia. I teraz grzejemy sobie z tyłu patelnię i zajmiemy się bułką. Bułkę musimy przeciąć w pół. Takie bułki do hamburgerów możecie dostać w większości sklepów. W dużych sklepach, w hipermarketach, w dużych marketach. I co ja jeszcze tutaj mam? Mam cebulkę drobno pokrojoną, ja ją lekko namoczyłem w wodzie, żeby ona nie była taka ostra. Na chwilę namoczyłem i później wylałem całą wodę do zlewu. I tutaj mam ogórek. Jest to ogórek kiszony. I dwa plasterki sera cheddar z Hochlandu. I to wszystko. I do tego jeszcze ketchup i musztarda. To wszystko. Z tego składa się nasz McRoyal. Ja nie będę tego mięsa mroził, bo nie lubię mrożonych hamburgerów. Jeżeli chcecie, to musicie wrzucić go na około godzinę czasu do zamrażarki i wtedy wszystko będzie fajnie. Tak więc tak przygotowanego hamburgera, popatrzcie, jest wspaniały. Będziemy musieli wrzucić go na patelnię, tylko poczekam, aż się zagrzeje.
Teraz przyszedł czas smażenia mojego kotleta, mojego hamburgera. Także wrzucamy na gorącą patelnię, wrzucamy mojego kotleta. I w McDonaldzie mają takie maszyny, co one smażą z dwóch stron, z dołu i z góry jednocześnie. Przez to ten kotlet im się nie wybrzusza i nie jest taki, i zachowuje idealny kształt. Ja w domowych warunkach postawię na niego garczek, umyty wcześniej garczek, tylko po to, żeby on się nie wybrzuszył, zachował kształt i później tylko przerzucę. Popatrzcie, mój hamburger się tutaj smaży, ty jeszcze go tylko obrócę. Hop. Niech jest taki, jaki powinien być. On się nie wybrzuszył. W tym momencie przyszedł czas na bułkę. Bułkę musimy ładnie podpiec tutaj na tej płycie, bez tłuszczu oczywiście. Niech ona się ładnie zaprzyjaźni, niech nabierze temperatury, a potem będziemy wszystko razem składać. Popatrzcie, kiedy moja bułka jest już przytostowana, nabrała odpowiedniej temperatury. I moje mięso jest już gotowe. Ściągamy i zaczynamy składanie hamburgera. Tak więc zaczynamy od dołu. Wrzucamy plasterek sera cheddar z Hochlandu. W ten oto właśnie sposób. Uwaga, żeby wam się nie przylepił. Następnie moje mięso, które doprawiamy szczyptą świeżo zmielonego pieprzu, nie za dużo, i szczyptą soli. Na górze znowu plasterek serka. Hop. Do tego dwa plasterki mojego ogórka kiszonego. Szczyptę świeżo pokrojonej cebulki. I na górę odrobina keczupu. Hop. Odrobina musztardy. Trochę za dużo poleciało mi. No ale tak właśnie wygląda mój McRoyal z serem. To wszystko, zamiast chodzić do McDonalda, możecie sobie przygotować takiego w domu, tak jak ja go przygotowałem. Zapraszam i na nieziemską ucztę w domu. Życzę smacznego i zapraszam na stronę Facebooka. Kocham gotować, tam możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube. A ja się zabieram do jedzenia. Do zobaczenia.